Proszę Państwa, jesteśmy na odludziu. Ten człowiek przede mną, Peaky Blinder.
Tak, witam wszystkich.
Serdecznie witamy. Jest tutaj jeden opuszczony domek, do którego zaraz pójdziemy. Coś tu, proszę Państwa, jest opuszczonego.
I pan w kapelusziku.
Panie w kapelusiku, idziemy zobaczyć, co tu jest. Zima nastała, a my urbeksujemy. Kondzio zaczyna od, od tyłu. Budynki gospodarcze. Poopuszczane stoprocentowo.
No.
No i co tu mamy pierwszym? O! Proszę Państwa. Jest jakiś artefakt tutaj. Nie jest to jakieś stare.
Jakieś meble.
Meble, kosze,
Lodów. Co jest po lodówce? Po lodówce chyba.
po lodówce, no.
Silesia.
Opony, no, śmieciowisko.
Śmieciowisko.
Fajne te stare meble tu były. Porozwalane niestety.
Ale tu jest wyjście jeszcze jakieś na górę.
Pomalutku. Pomalutku. Su- nie zsuniesz się?
Nie wiem.
Co tam jest?
Ale to pomieszczenie po prostu nie ma dachu.
A, <laughs> okej.
Bo się zawaliło.
Okej, faktycznie byłem tam przecież. No tu jakaś jeszcze dobudówka. Kołpak.
Tu też jest zawalone, bo to był tak samo daszek.
Kołpak od Opla.
Pamiątka do ci... A co tutaj leży? To jest jakieś duże takie logo.
Jakieś logo, no. Zagraniczne jakieś.
Wygrała to.
No, wchodzimy do środka, do chaty. Oho. Trzeba się przyciskać. Jest, udało się. No, jak zwykle. Porozwalane wszystko. Zlew na środku. Ale pomarańcza się jeszcze ostała. Sztuczna pomarańcza. Tu legowisko z dywanem na ścianie. Czekajcie. Muszę sobie na głowę założyć tą latarkę. Piwo łaskie. Piwo łaskie. Nie znam takiego. Piec. Za piecem kielnia. Na piecu. Właściwie. Idziemy dalej. Trochę zastawy jeszcze. O, i tutaj jasnie, jasność. Proszę Państwa, no tradycyjnie w każdym domu meblościanka porozwalana niestety, przegrzebana, przeszmuglowana. Telewizor jeszcze jest. Tronik. Wygląda jak okił. Zegar jakiś tutaj ścienny. Zegar ziemny. No i tak to wygląda. Koniec domu. Proszę Państwa, rybka znana, niestety rozbita. Idziemy na strych.
I proszę Państwa, tutaj jeszcze ten okap chciałbym docenić, jaki ładny. I wychodzimy. Tu jeszcze Kądziu mówi, że zamek fajny jest do drzwi.
No, bardzo stary zamek jest o tutaj. Trzeba spojrzeć od drugiej strony.
Da się to zamknąć? Nie bardzo, to muszę wejść z tej strony. O, piękny.
No. Jak rąbałem drewno u takiej pani starszej w domu, który jest, jak dobrze pamiętam, z dwudziestego trzeciego roku, był taki sam właśnie zamek, tylko że no w użytku, bardzo, ba-, bardzo ładny.
No. Używany. W pięknym stanie. O kurczę. No nic, jakoś tu zaj...
Tu trzeba będzie użyć sprytności lisa.
No, to, to kądzio, spryt kuny.
Kuny.
Tak to wygląda, proszę Państwa, nie będę tam wchodził. Dużo ubrań. Uff, ale zimno. Uff.
Cholera, czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Tak to on! P G R.
Chyba.
Nie chyba. Na pewno P G R.
Albo jakiś stary skup.
Mogło tu być wiele różnych biznesów. Ale wszystkie upadły.
To na pewno.
Budynki gospodarcze. Teraz służą tylko do jednego.
Do urbexu.
Spożywanie alkoholu. Ale nie tylko. Ktoś tu miał grilla. <laughs> O, biurko tutaj stare. Pewnie tu była recepcja.
O.
Hmm. Czyżby tu rozbierali złom?
Możliwe.
Stara kuźnia.
O, ładne meble stalowe takie.
O, fajne meble. Ale tu nie fajna rzecz, nie będę pokazywał z bliska. Na podłodze leży. Ale to jest super. Warsztat, można powiedzieć, taki.
No.
Przydałby się taki fajny blacik roboczy.
Tutaj ktoś ma taki jakby kominek.
Pozabierali tylko szuflady.
Tu ktoś ma taki jakby kominek.
O.
Ale nowe cegły są dość ładne.
Te cegłówki są, no, nieużywki.
No.
Może tu była jakaś wcześniej, później, przepraszam, po P G R-ze jakieś przechowalnia cegieł czy coś w tym stylu.
Raczej chyba nie.
Ale ten warsztat y, robi robotę, fajny.
No, ładne.
Fajne wrota, drzwi. Patrzcie, jakie fajne haki. Wielkie haki. Tutaj hak już nie trzyma.
O, tutaj jest kolejny znak po tym, że tutaj rozbierali złom. O!
Dysk twardy.
Dysk twardy. Cały on chyba.
Fajne, fajne zamykadło. Zameczek. Jak tu przejść? Jak tu taka śliwka dzika? Pod śliwką czy przy murze? Przy murze może. A, tutaj to jest właśnie ten warsztat tutaj. O! Tutaj to, proszę Państwa, jaka tapetka ładna, znaczy pomalowana taka ściana.
O, ładnie.
Wzór P R L-owski jeszcze.
A tutaj są odmęty pieruńskie.
O! O, faktycznie. Pieruńsko to wygląda. Labirynt.
Tak.
Tutaj zielono trochę, tak. Wilgoć złapała.
Całkowita pustka.
No. Pokój z widokiem na Wrotycz.
Na... Na zaśnieżony rdest.
I jeszcze jest dalej lokal jakiś. O, blaszane drzwi.
O, już ciekawe, bo to zamknięte.
Tu drzewo urosło.
Co to jest?
Wbijaj. Co tu jest? Dziupla?
Dziupla jakaś.
A! Ja! <laughs>
Nieźle.
Ile baków? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ile tego tu jest? A tu zderzaki.
Kuba, od czego to jest zderzak?
Łe. O, od Porsche. <laughs> Nie wiem od czego. Jakiś duży samochód chyba. Dość, jakieś, jakieś te busy chyba tu były. Ile tutaj jest tych składowisko.
Ja nie mogę.
<laughs> Patrzcie na to. A to niektóre metalowe są chyba, nie?
No, oczywiście.
No ten na przykład. O, piękny. Bo zaraz to plastikowe robią. No nieźle. Nawet tam na górze wrzucili jednego.
A jakie tutaj są niektóre stajnie takie.
No.
Tutaj na przykład Ten. Ale patrz na górę. Tam coś jest.
No, coś tam jest.
Sprawdzić.
Mm, nie, lepiej nie. Ej, ten bak też jest stary, no.
Dobra. Jestem tutaj na górze, jest tutaj bardzo ciasno, bardzo nisko. Ale spójrzcie, tutaj jest buteleczka ładna, taka z korkiem i tu jest taka dość, dość dziwna. Po czym to? Nie wiem, co to takiego jest, ale tam dalej jest jeszcze gdzieś tak trochę buteleczek, ale tam już nie warto wchodzić, nie wiadomo, czy to się nie zawali. Tam dalej już.
Jakaś zagraniczna ktoś tu wydoił.
Tutaj ja dalej siedzę na strychu.
<laughs> Haha, kącie jest na górze, no.
Trzeba teraz zejść.
A, jest tu zejście łatwe, o. No i proszę Państwa, jeszcze buteleczka wino dwikowskie. Do tych małych budek nie będę wchodził nawet. Tylko idziemy tutaj. Oho. O, da się wejść.
O.
A, tu nic nie ma.
O. Ptak jakiś wpadł.
O, ptaszek, no.
Nie boi się na to.
Niech siedzi. Zamarzło.
Pusto w środku.
No to zajrzę przez okno tylko. Pusto, no. O, tak prze, przepuszczę kamerkę.
Już tu ktoś dawno nie był, bo są pajęczyny na wejściu.
O, właśnie. A tutaj jest elegancko. Foteliki.
Lusterka. Ktoś tu pomieszkiwał.
Chyba tak. Chyba tak. Ale nic tu nie ma.
Hmm. Prócz śmierdzi.
No i dobra. Sprawdzone. O, cemencik czeka, wapno.
Tutaj kolejne po dysku twardym. Chyba.
O, rozbióreczki. Pustostan. I tyle z P G R-u.
To jest dosłowne znaczenie słowa pustostan.
<laughs> No. I jest kolejna chatka. Ale nie puchatka. Piec. Czajniczek.
O, jakaś miska. Tutaj jest jakiś... O! Poczekajcie, tutaj jest jakaś, jakiś zakamarek.
To jest?
Jakaś buteleczka. A! Frajda.
Pokaż. Uuu, ładna.
Rozpuszczalnik.
Major tu był.
<laughs> Czyżby kolejna pomarańcza? Tak. Co tu się dzieje?
Co?
Drugi dom i znowu pomarańcza.
To sztuczna?
Sztuczna.
No. To w tamtym tak samo było, no to wyglądało.
Tu po kremie jakiś specyfik.
O! O, ale piękna musztardówka.
A, zaraz, zaraz tam wejdziemy. O, czekajcie. Jakiś kremik, dobra, nieważne. Idziemy dalej. Jest musztardówka.
Mam taką samą musztardówkę.
O, jaki obrazek tutaj jest.
O! Fajne.
Mucha nawet jest jeszcze stara.
Wow, ale stara bateria. Elekt elektra.
Laleczka. Elektra.
Pięknie.
Jest, no.
Dużo tu tych baterii jest gdzieś naokoło. Sporo.
O, butelka po śmietanie.
O! Pokaż. Ciekawe, czy ma z boku... Bo były te małe buteleczki po śmietanie, które...
No.
Nie, to nie ma. Miałem z boku taki...
Wiesz, wiem, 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 taką wybitą puncę.
Tak. Tak. Ta jest taka inna, ona ma troszeczkę inny kształt.
No.
Co jest, cukiernica?
No.
Z czego? Cieniu.
Ćmielów.
Nie. Cieniu.
O, kolejna laleczka tutaj szpagat robi. Troszkę tu się zasypało.
Kolejna bateria.
Nasypało różnych naleciałości. No i tą musztardówkę tak pokażemy teraz właśnie.
Ładna jest. To są z tych starszych musztardówek.
O, a patrz tutaj, szklanka z połem.
No, z połem.
Z połem. Ale popękana, nie?
Mm.
Popękana.
Kurczę, a to jest taka rzecz dość unikatowa.
Unikatowa, no. No i tyle. Taka chałupka mała.